Dzień dobry dzieci. Dzisiejsze zadanie to program Paint i program Word. Oba są potrzebne, ponieważ w pierwszym kroku narysujemy sobie portret, jakikolwiek. Portret, portret. Co trzeba zrobić? Może mu zrobić oczy. Nie interesuje mnie piękno postaci, ale jest to jeden portret. Robię to bardzo szybko, bo nie to jest celem. Celem jest to, żeby umieć w jednym programie zaznaczyć, kopiować. Niektórzy powiedzą, że nie mogą skopiować, ale kopiowanie już nastąpiło, gdy nacisnęliśmy przycisk kopiuj. Ponieważ kopiowanie to nie jest od razu pokazanie drugiego takiego samego obrazka, drugiej takiej samej rzeczy. To jest zapamiętanie tego przez komputer. Komputer, gdy ja kliknąłem kopiuj, zapamiętał to, co zaznaczyłem i skopiowałem. W tej chwili on przechowuje to w swojej pamięci. Przechodzę do Worda i w Wordzie wykonuję wklej. I ten obrazek z pamięci komputera przenoszony jest do Worda. On jest nieduży, ponieważ i w Paincie, w Paincie, obojętne jak się to, jak chcecie to czytać, on jest tutaj nieduży. Gdyby był większy, zrobimy teraz dużą płaszczyznę, dużą przestrzeń i zrobimy następny. Tego zaznaczymy i skasujemy. Zrobimy nowego ludzika, większego, on będzie miał szerszą głowę. Możemy mu zrobić na przykład, że będzie miał czerwoną twarz, jak po solarium. Też mu narysujemy oczy, mogą być zielone, a może innego narzędzia użyjemy. O, o, tu będzie miał jedno oko zielone, to drugie, a usta też mógł sobie pomalować na zielono. Dobrze. Zaznaczam, kopiuję, powtarzam, ten obrazek, gdy ja naciskam kopiuj, jest zapamiętany przez komputer. Przechodzę do Worda, klikam tak, aby było widać migający kursor i wklejam.
No ten obrazek jest dużo większy. Będę chciał zrobić szereg portretów i ułożyć jede, jeden obok drugiego, więc niestety ten mi się nie zmieści. Co mogę z nim zrobić? Mogę go odchudzić, mogę go spłaszczyć, ale żeby proporcjonalnie się zmieniała jego wielkość, używam narożnika i już jest mniejszy. Tak? Oj, przekręcił mi się do góry nogami. Można go naprawić, chwytając za tę strzałkę. Zrobimy mu karuzelę, żebyście widzieli, jak to działa. Aż mu się troszkę zakręci w głowie. No i ustawimy go prosto. O, dobrze. Fajnie. Klikam obok, mam już gotową przestrzeń do tego, aby wkleić następny portret. I tak potrzebuję zrobić dwanaście portretów. Tego też możemy sobie tutaj schować. A mogę go skasować. Już mi nie będzie potrzebny, mam go już w Wordzie. No i takich portretów trzeba zrobić jeszcze. Ile jest osób w waszej grupie? Sześć. A ja będę siódmy, więc musimy zrobić siedem portretów. Dwa już zrobiłem. Teraz jeszcze pięć, cztery, jeden podłużny, może to będę ja. Dorobimy może tutaj włosy do mnie. E, muszę wziąć, o, aerograf. Zrobimy mi zielone włosy. Zrobimy mi na przykład czerwone oczy. Gdy jestem na dzieci trochę zły, za to, że się nie uczą tak, jakbym chciał. E, nosa czerwonego nie mam. Może być żółty albo pomarańczowy. No i szczery do bólu uśmiech. Dobra. Teraz zrobimy jakąś dziewczynkę. Niech będzie miała jakieś loczki. Druga będzie miała też podobne loczki, tylko zmienimy im oczy. Inna będzie miała fryzurę na jeża, nie, zieloną, nie, niebie, niebieskie włosy niech ma, dobra. I może niech ma niebieskie uszy. Uszy będą ok. Czerwone, czerwone usta zrobimy kolejnej. Teraz może hurtem zrobimy oczy. Wszystkie macie niebieskie oczy? A kto jakie ma? Zielone są też? Proszę, to ta będzie, ta będzie miała zielone. O. A któraś ma żółte oczy? No to niech będzie, że jedna ma żółte. Dobra. Ok, to nam wystarczy. Żeby to nie trwało zbyt długo. Kopiuję kolejny portret, przechodzę do Worda, szybko wklejam Przechodzę do Painta, zaznaczam następny, kopiuję, przechodzę do Worda, wklejam i następny. Chcę, żebyście to zrobili, zrobiły dla każdego portretu oddzielnie. O, tutaj trochę przytnę włosy. Dobra, sześć dziewczynek i jeszcze pan, tak? Dobra, ja jestem tutaj. Kopiuj. Przechodzę do Worda, wklejam. Drugi etap. Przyjrzyjcie się teraz, co trzeba zrobić. Niestety po wklejeniu do Worda nie można tych obrazków przenosić. Nie dają się przenosić tak, jakbym chciał, tylko zmieniają swoją kolejność. Żeby to zrobić, tak, aby móc układać je wedle waszego gustu, trzeba dla każdego z nich wykonać pewną magiczną czynność. Znajdziemy to w menu Układ, zawijaj tekst i stąd wybierzemy sobie tym razem funkcję ramka. Dzięki temu ta buźka może nam się przenieść w takie miejsce, jak ja chcę i tam pozostanie. Przechodzę do następnego obrazka, klikam w obrazek, zawijaj tekst, ramka. Przechodzę do następnego, w układzie, zawijaj tekst, ramka. Przechodzę do następnego, musi być zaznaczony obrazek, który zmieniam. Układ, zawijaj tekst, ramka. Kolejny obrazek. Układ, zawijaj tekst, ramka. I jeszcze jeden tu. Układ, zawijaj tekst, ramka. Wszyscy? Jeszcze pan został. Układ, zawijaj tekst, ramka. Tę samą funkcję możecie znaleźć pod prawym klawiszem. Gdy klikniecie na obrazek prawym klawiszem, jest polecenie zawijaj tekst, ramka. Można też zrobić tak, że gdy klikniecie na obrazek, to akurat w nowym Wordzie tutaj macie to narzędzie. Przyjrzyjcie się. To się nazywa opcje układu. Gdy to nacisnę, mamy to samo. Widzimy w tej chwili, że jest wybrany układ ramka. Teraz pozostaje nam nic innego, jak e, poprzesuwać. Ustawmy się w dwóch rzędach, tak żeby się nie zasłaniać. O. Was jest sześć, tak? Ja jestem siódmy. I tak powstał, no tutaj jeszcze ktoś nam zasłania. E, przesunę do przodu tę postać. Tu jest taki przycisk przesuń do przodu, przesuń do tyłu.
Przesunę, kilka razy trzeba kliknąć. O, ale teraz tutaj zasłania. No to troszkę odsuniemy. O tym, jak zrobić, e, jak użyć innych funkcji, kiedy indziej się będziemy uczyć. Na razie zrobimy tak na szybko portret naszej grupy. Podoba się? Dziękuję. Dziękuję za oklaski. Miłej zabawy i do zobaczenia następnym razem.